Czyli mógłbyś mi w czymś pomóc? Śledziłem rozmowy rekinów. Wydaje mi się, że będzie jakaś grubsza akcja.
Jasne, wchodzę w to.
Świetnie. Spotkajmy się w moim królestwie. Opracujemy plan.
Już mamy bombkę dostępną. Wow. Fajnie, pomagierów mam. O, co to jest? Gwiazdka na czerwono. A jak są te wideo zaznaczone? Aha, na te... Dobra, bo to są te. Kurde, ale szybko! Ła! Bo to są te anteny. Nie, chwila. Niebieskie. Które to wreszcie jest? Ole, daje do góry. No tak, fioletowe to są neony, brązowe to są dymy. A niebieskie? A niebieskie to są te wentylatory. A jak są te wideo? Jak jest to wideo zaznaczone? Bo... Dobra, zaraz do tego dojdę. O! Kurde, ale się rusza szybko, nie nadążę. O, tu jest wyścig wideo. Niebieskie! Chyba. Nie zniknęło. O, właśnie. Ulepszenia. Wideo jest dobre, to do wyścig wideo. Nie mogę? Co jest? A, trzy odłamki. Przedłużona niewidzialność. O, to właśnie mi się przyda. I 0. Aha, bo to były za 3. Neon. Kurde, tu jeszcze muszę wszystkie te neony, dymy. Pewnie trophy za to będzie. Dobra, ale to wszystko już później, później. Lecimy tam. O, jest gościu. Nawet dwóch. Leć! Upadł. <laughs> Dobra. Akurat żeście mi naszli tak.
Kurde, jak odrzutowiec. I bierzemy neonik. O, już. O, czy tam będzie czasem do wyboru jakieś coś? Czerwone i niebieskie, czyli coś dobrego i coś złego. Dobrze kombinuję. Tak mi się coś wydaje, że będzie jakiś moralniak tutaj. Tu mamy do wyboru dwa kolory. Tyk, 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 to idziemy. Zobaczyć, co tu jest. Aha, mówiłem. Polowanie na łowców. Aha, czyli polowanie na łowców nie jest dostępne, ponieważ on został ocalony. Dobra, następnym razem zrobimy na czerwono. Lot aniołów. Rozpocznij misję.
Eugene, otwórz to ja!
Hej, Delsin!
To co, gotowy na melanż?
Tak, gotowy.
No, to dajmy czadu.
Ty dasz czadu, ja zostanę w cieniu.
Co?
No niewidzialny.
Ta. Niewidzialny. No dobra, cichociemny, jaki plan?
Pamiętasz tych podejrzanych bioterrorystów, których uwolniliśmy z rąk DOZ?
Uwolniliśmy, to była jednoosobowa ekipa ratunkowa. Mów dalej.
Okazuje się, że rekiny przetrzymują ich na terenie jakiejś budowy niedaleko stąd. Chcą ich z powrotem sprzedać dozowcom.
Super, to może się tam kopsniemy.
A nie martw się, wysyłam tam moich przyjaciół.
Mam nadzieję, że mówiąc przyjaciół, masz na myśli archanioły, a nie swoich kolegów od D&D.
Ale ja nie gram w D&D.
Eugene, brachu, musisz wyluzować.
Wiedziałem, że to haker jakiś albo maniak komputerowy. Nie, może być inaczej. Znowu na plac budowy?
Dobra, jestem. Gdzie twoi przyjaciele?
Są w drodze.
O, jest moje graffiti.
Musisz się rozejrzeć w środku. Oni słabo sobie radzą w zamkniętych przestrzeniach.
Anioły mają klaustrofobię. Świetnie. Co jeszcze powinienem o nich wiedzieć?
Że nie przepadają za wodą?
No, to tak jak ja.
Ty, jest tu tych czerwonych troszkę. No, to moje... No moje graffiti. Już tu byłem. Dobra, idziemy na dół.
Teren budowy. Muszę pamiętać o przepisach BHP.
BHP. O, są typki. O, więcej typków. O ty luju! Czemu? Czy ja coś zrobiłem? No dobra. Wybraliście.
Wybraliście swoje przeznaczenie, ale widzę. No, takie z was cwaniaczki. Wykończony. Wszystkich. O, trzech! Od razu. Gdzie mi tu? Kurde, w baseballa mogę grać.
Będę z tego korzystał.
Bladzie. O, to dwóch na raz. Trzeba się schować. O. I już jestem. Dzień dobry. Yeah, motherfucker. O, ktoś tu biega. Chyba na górze.
Нашел, ублюдка? Ты вообще с какого района?
Są. Nie, nie widzieli mnie, nie widzieli. O kurde. Oj, to jest trochę grupka ich. O! Macie broń lepszą. Żryj to. Wszystko? Wszystko. Kurde, co no? Każda nowa broń coraz lepsza. No dobra, ale gdzie to jest? Na dole czy na górze? Fajne ten, dźwięki takie. Ej! Zniknęło. Gdzie ta gwiazdka? Przeszukaj windy, aha.
To nie działa. Dobra. <laughs> Jaki skrót? Dym. Czy tu jest jakaś winda?
Szukaj dalej.
Jasne.
Aaaa!
Po to tu jestem.
Takie coś! Schowali mi się tu. Aha, to trzeba szukać tych krzyżyków. Takie akcje. Pyk, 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 pyk.
Dwa piętra za mną.
I co? Nic nie ma? Jeszcze niżej jest? Nie ma już. To gdzieś, kurde, mi... Gdzieś mi się schowali. Tyn, tyn, tyn. Jeszcze wyżej? No ruszaj się. O.
Cholera, ci Rosjanie to potrafią ukrywać ludzi. Czekaj, czekaj, słyszę śmigłowce.
Leć na dach! Śmigłowce DOZ zabierają jakieś kontenery.
W środku pewnie są przewodnicy.
O, shit.
Cholera, za późno.
Nie, nie! Widzisz moje anioły? Nie strzelaj do śmigłowców! Zabijesz przewodników!
Jasne, wskoczę na ruchome kontenery kilkadziesiąt metrów nad ziemią. Widzisz, właśnie takie atrakcje umykają tym, którzy wolą trzymać się w cieniu. Nie jestem wariatem!
Kurde. Zniszcz wyciągarkę. Szybciej. Gdzie jest ta wyciągarka? Ej! Kurde, dziadu. No bycie szlak. Już prawie byłem. Teraz będzie mój.
Aniołki, kontener leci!
Jest, rozpieprzyłem. No kolejny? To nie oni są. Już polecieli tak daleko? Są. Nie mam czasu teraz na pierdoły. Aj! Nie będę teraz walczył, bo muszę coś zrobić. Kurde, aha. Teraz nie będzie tak prosto. Yes! Gdzie on leci? O tam. No i akurat mi mocy zabrakło teraz. Do góry. Gdzie on jest? Jest. Łap!
Surfuję na kontenerach!
Dobrze.
Eugene, kolejna przesyłka dla ciebie!
Jest. Dobrze. Wow, jeszcze dwa. Szlak. O, najlepiej to żeśmy skorzystać z tej antenki. O właśnie. Jedna tu, druga tu.
Aniołki, łapcie!
Pięknie! Ostatni. O, jest, ale blisko pod nosem. Jep, jep. Trzymajcie, trzymajcie, żeby... Jeszcze coś tam jest? Kurde, jeszcze coś. Jest, jeszcze jeden. Ej, a to chwila. Bo on leci w moją stronę. Może się uda. Jak pięknie wylądował.
Ten jest ostatni!
Delsin, ostatni kontener jest w Denny Park. Dozowcy idą po niego. Nie możesz pozwolić, by przejęli przewodników.
Dobra, spokojnie.
Wow! Nie pozwolę, żebyście ich zabrali!
Spieprzać! Dobra, wiem co zrobię. Wiem co zrobię. Chociaż nie, nie mogę. Kurde, bomba już nie jest cała. Fuck. To mnie napieprza. Gościu. Jeszcze ta Franca. Uuu, no to będzie troszkę jazdy. Kurde, snajperzy wszyscy widzę naraz. Dobra, wiem co muszę rozwalić. Kurde, będę się tak chować. Muszę wskoczyć na górę, rozwalić tą cholerną... Aha. Żeby mi się udało. Gdzieś tu jest ta antena, która przeszkadza. Pewnie jest na górze. Jest. Jest. Dobra. Teraz wszystkich mamy jak na dłoni. Tylko wykończyć i koniec.
Eugene, mógłbyś podesłać jeszcze jakieś anioły?
Ej, kto mnie tu rzuca?
Tak, ale to chwilę zajmie.
A, nie mam ani chwili, za 2 minuty skończą mi się zasoby.
Nie, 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 to nie tak miało być!
Stary, tylko mnie teraz nie wystaw.
Wow!
Nie, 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 nie mogę! Dłużej tego nie wytrzymam!
Eugene, nie, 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 nie zostawiaj mnie! Eugene! Eugene! A, tylko mi nie mów, że mnie zostawiłeś samego przy ołtarzu!
Kurde. Skubani. Nie no, trzeba tam wejść.
O kurde. Dobra, <laughs> spieprzam, bo widzę, że to nie dla mnie.
Eugene, bracie, mam nadzieję, że to ty.
O nie. Znowu ten frajer.
Oj, to wam się na pewno nie spodoba.
A, ale to jest mój. Chwila, dobra. Kurde, już się bałem, że to znowu boss.
Dobra, aniołku, zmiękczyłem ich nieco dla ciebie.
Dobra.
Eugene, jak już będzie po wszystkim, nauczysz mnie tego?
Nie jesteś godzien!
Kiedy się zamieniasz w anioła, robi się z ciebie straszny goguś, wiesz?
A, bo to jest ten okularnik. No ile tych frajerów jeszcze? Kurde. Cały czas ta kamera. Dobra, idziemy po kolei. Won.
Co tak długo?
No, wreszcie. Uff.
No, ktoś tu wrócił do świata żywych, co?
Tak, przekonałeś mnie. Dam ludziom ostatnią szansę.
W imieniu całej ludzkości dzięki.
Tak, wiesz, najwyżej się znów zawiodę. I wszystkich sobie spalę.
Ej! No, chłopaku. Dobry plan.